Cześć, witajcie, najlepsi na świecie zawodnicy Olimpiad Specjalnych. Z tej strony wasz trener Dariusz Migdałek. Na pewno wszyscy mnie dobrze pamiętacie. Słuchajcie, nie mamy możliwości widywania się i trenowania na treningach, ponieważ wszyscy na razie musimy siedzieć w domu. Dlatego potrenujemy sobie teraz właśnie w domu. Ja w swoim domu, wy w swoich domach. Będziecie powtarzać to, co będę robił ja i poćwiczymy sobie trochę judo. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym z Wami chwilę pogadać. Przede wszystkim to mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście cali, zdrowi i że tęsknicie za treningami, bo ja bardzo. Mógłbym przywitać Was wszystkich z imienia, ale nie chcę wymieniać ponad 50 imion, bo zajmie nam to zbyt dużo czasu, także mam nadzieję, że wszyscy to obejrzycie i razem ze mną potrenujecie. Pamiętajcie, żeby słuchać tych wszystkich wskazań, o których mówią w telewizji, żeby siedzieć w domu, nie spotykać się z ludźmi, bo w ten sposób właśnie możemy wygrać tą walkę z wirusem. Wy jesteście specjalistami od walki, bo jesteście judokami, dlatego na pewno ją wygramy. Oprócz siedzenia w domu pamiętajcie też o tym, żeby wzmacniać swoją odporność. Przede wszystkim przez zdrowe odżywianie się. Jedzcie dużo warzyw, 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 warzyw i owoców. Po drugie, przez picie dużej ilości wody. Wody, nie Coca-Coli i soków. Po trzecie, przez uprawianie sportu. Mam nadzieję, że trenowaliście. Niektórzy z Was wiem, że trenowali. Filip, pozdrawiam, bo dostałem zdjęcia. No i mam nadzieję, że teraz już absolutnie wszyscy będziecie trenowali ze mną. I po czwarte, żeby ta odporność była na wysokim poziomie, pamiętajcie, żeby się dobrze wysypiać. Teraz jest do tego okazja. Słuchajcie, dzisiejszy trening będzie dosyć łatwy. Najpierw trochę pogadam przywitamy się, potem pogadam trochę o japońskich słówkach, bo bym chciał też na tych treningach uczyć Was innych rzeczy poza samym trenowaniem, w tym przypadku japońskich słówek. Potem sobie zrobimy rozgrzewkę. Po rozgrzewce ćwiczenia na kondycję, czyli po to, żebyśmy byli właśnie bardziej zdrowi, mieli lepszą siłę, lepszą wytrzymałość. I na koniec zrobimy sobie rozciąganie. Do treningu jest nam potrzebne judogi, czyli nasz strój do judo. Słuchajcie, ja go jeszcze nie założyłem, żeby było widać, że mam koszulkę Olimpiad Specjalnych, ale teraz sobie założę górę od judogi, zawiążę pas i się przywitamy.
Słuchajcie, przywitamy się tak jak zawsze na treningu w siadzie klęcznym. Uwaga! Jedno kolano, drugie. Siedzimy sobie. Postawa, rej. Świetnie. I możemy zaczynać. Słuchajcie, tak jak mówiłem, zaczniemy od teorii. Chciałbym, żebyście dzisiaj zapamiętali dwa japońskie słowa związane ze strojem do trenowania judo. Zapamiętajcie proszę, że cały strój do trenowania judo to judogi. Nazwa składa się z dwóch części. Judo, czyli nazwa sportu, który trenujemy, oraz gi, czyli stroju do sportu walki. Judogi to nasz strój. Drugie słówko japońskie to nazwa japońska pasa, który zawiązujemy sobie na judogi. Pas po japońsku to, uwaga, obi. Obi. Uczyliśmy się tego, to jest powtórka. Obi będzie nam dzisiaj potrzebny właśnie do treningu kondycji, ale o tym troszeczkę później. Judogi to strój do judo, obi to pas, którym zawiązujemy nasze judogi. Słuchajcie, zaczynamy od rozgrzewki. Ćwiczcie razem ze mną. Drugą część zrobicie sobie więcej razy niż ja. Ja Wam tylko pokażę, jak ją zrobić. Wy sobie potrenujecie więcej, ale o tym też troszkę później. Dobra, zaczynamy od rozgrzewki. Słuchajcie, ja się trochę muszę oddalić, żeby było mnie widać. Na początek biegniemy sobie w miejscu. Podnosimy lekko kolana i sobie biegniemy, żeby trochę się rozruszać. Świetnie, cały czas sobie biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jak klasnę w dłonie, to trochę sobie przyspieszymy, będziemy szybciej tupać nogami i potem na kolejne klaśnięcie znów zwolnimy. Uwaga, biegniemy sobie. Przyspieszenie, przyspieszenie, przyspieszenie i zwalniamy. I biegniemy sobie cały czas w miejscu. Zobaczcie, można biegać nawet w miejscu. Przyspieszenie, przyspieszenie, przyspieszenie i zwalniamy sobie. Hop, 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 hop. Przyspieszenie, pędzimy, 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 pędzimy. Hop. I trochę sobie zwalniamy. I ostatni raz. Przyspieszymy szybko, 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 szybko. I biegniemy powoli, zatrzymujemy się. Krążymy sobie biodrami w jedną stronę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i w drugą stronę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I krążymy ramionami do przodu. 1, 2, 3, 10 razy. 4, 5, 7, 8, 9, 10 i do tyłu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Skręcamy sobie tułów. Nogi są przyklejone. 3, 4, mocny ruch. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Świetnie. Wyciągamy ręce w górę, naciągamy się w bok. O, naciągamy się w drugą stronę. O, odginamy się troszkę do tyłu. Ciach. I robimy skłon do przodu. Przytrzymać trochę ten skłon, przytrzymać. Świetnie. Od razu chwytamy kolana i do środka. 1, 2, 3, krążymy. 4, 5, 6, 7, 8 i na zewnątrz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozgrzejemy sobie jeszcze teraz głowę do tyłu, ciągniemy do przodu. Tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu i skręcamy na boki. Hop, hop. Są to ćwiczenia. Wszystkie te ćwiczenia znacie z treningów i robimy skłony. Staramy się w nich rozgrzać wszystkie nasze stawy i mięśnie. Robimy to dosyć delikatnie, bo druga część będzie bardziej męcząca. Krążymy sobie nadgarstkami. Wypychamy do przodu, wypychamy w górę. Świetnie. Teraz sobie usiądziemy i włączymy wycieraczki. Cyk, cyk. 3, 4. Starajcie się kolanami dotykać podłogi. 6, 7, 8, 9, 10. Rozszerzamy nogi. Ręce z przodu, skręcamy się w jedną stronę. 1, 2, 3. Mocno się odpychamy od podłogi. 4, 5, 6, 7, 8. Super. Spróbujemy teraz zrobić 5 razy skłony tułowia, czyli tak zwane brzuszki. Zobaczcie, nogi sobie łączymy w ten sposób. Hop, hop. Powoli kładziemy się, można złapać się za kolana. Kładziemy się na podłodze. Ręce do tyłu, robimy mocny zamach i wstajemy. 1, klepiemy sobie w podłogę z przodu. 2, ciach. 3, ciach. 4, hop. I 5. Świetnie. Słuchajcie, ja się już rozgrzałem, myślę, że wy też, ale za chwilkę jeszcze sobie trochę damy w kość. Teraz po rozgrzewce zrobimy sobie ćwiczenia w tak zwanym obwodzie, czyli zrobimy sobie 4 różne ćwiczenia. Ja wykonam wszystkie te 4 ćwiczenia. Za każdym razem wykonam 5 powtórzeń danego ćwiczenia i potem zrobię, i potem zakończę, a wy zrobicie te ćwiczenia potem jeszcze 2 razy. Za chwilkę też o tym powiem. Możemy sobie zdjąć teraz judogi, bo nie będzie właściwie to górę od judogi, całego judogi nie zdejmujcie. O.
Gdzieś położyć z boku, żeby potem było do pożegnania. I zdjąć sobie obi, ponieważ będziemy wykorzystywać nasz pas. Przy ćwiczeniach z pasem ćwiczymy sobie też umiejętność mocnego uchwytu, który w judo jest bardzo ważny. Słuchajcie, możemy sobie pas do pierwszego ćwiczenia złożyć na pół. Składam pas na pół, rozciągam go, chwytam z jednej strony, chwytam z drugiej strony. Najpierw pokażę Wam wszystkie cztery ćwiczenia, a potem dopiero zrobię je w tempie. Pierwsze ćwiczenie będzie dosyć trudne, moim zdaniem, ale o to chodzi, żeby było trudno przecież. Zobaczcie, chwytam sobie ten pas dosyć szeroko. Mam proste, sztywne ręce i te proste ręce unoszę nad głowę. Stopy sobie troszeczkę rozszerzam i patrzę cały czas do przodu, mając proste plecy. Teraz robię przysiad, ale robię go w ten sposób, żeby pupa zeszła do samych pięt. Spójrzcie, tak jak na treningach robimy. Pupa zeszła na sam dół, a pas jest cały czas u góry. I wstaję. To jest jeden przysiad. Hop, drugi. Jak będziemy ćwiczyć, to zrobimy 5 takich przysiadów. Drugie ćwiczenie. Do drugiego ćwiczenia szybko musimy sobie pas położyć na dole. Aha, bo nie robimy przerw między tymi ćwiczeniami. Przerwą jest tylko ułożenie sprzętu. Przerwa będzie dopiero po wszystkich czterech ćwiczeniach. Drugie ćwiczenie. Stajemy sobie nad pasem, ale w rozkroku. Pas mamy między nogami. I teraz 10 razy przeskakujemy, zmieniając nogi. 1, 2, 3, 4. Ja teraz tylko pokazuję. Te 10 razy zrobimy za chwilę. Trzecie ćwiczenie. Zobaczcie, zostaje sobie pas na podłodze i musimy się teraz ustawić w odpowiedni sposób, zrobić tak zwaną deskę. Mieć proste ręce, wyprostowane nogi i całe ciało wyprostowane. I jak już uda nam się utrzymać tak zwaną deskę na wyprostowanym ciele, to próbujemy teraz, nie wiem, czy to będzie widać, pokażę od tej strony, 10 razy dotykać dłonią łokcia przeciwnej ręki. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Zrobiłem deskę, teraz to zrobię nad pasem i dotykam. Hop, łokcia, odkładam, dotykam łokcia, odkładam, dotykam, odkładam, dotykam, odkładam. I tak zrobimy sobie 10 razy, ale w ten sposób, żeby to zrobić nad pasem. Ja pokazałem przodem, żeby było łatwiej zauważyć. I na koniec zostawimy sobie ten pas jako czwarte ćwiczenie. Też 10 razy zrobimy sobie przeskoki z obrotem przez pas, czyli bardzo ważne ćwiczenie, które przydaje się w wykonywaniu obrotowych rzutów. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Stoję przed pasem, przekładam jedną nogę i już zrobiłem pół obrotu.
Właściwie ćwierć. I przechodzę dalej nad tym pasem, dokładając drugą nogę. Ciach. I ustawiam się tyłem. I wracam w ten sam sposób. Hop, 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 hop. To będzie wyglądało w ten sposób, żeby zrobić szybko. Ja pokazuję wolno, tak? Jedna noga, dostawiam drugą. Hop, hop. Tak jak robimy rzuty. Ciach, ciach. Ok? Ciach, ciach. I można to ćwiczenie zrobić na dwie strony. Będziecie robić sobie w obojętnie, którą chcecie. Można zacząć prawą nogą, można zacząć lewą nogą, dostawić prawą. Obojętnie jak. I też zrobimy to 10 razy. Czyli teraz zrobimy wszystkie ćwiczenia po kolei. Pierwsze ćwiczenie 5 razy, drugie 10, trzecie 10, czwarte 10 i potem będzie przerwa. Uwaga! Przygotujcie się. Pierwsze ćwiczenie to przysiady z pasem. Pamiętajcie, pas nad głową, pupa schodzi na sam dół. Rozszerzamy ręce i zaczynamy. 1 na sam dół, hop, 2, hop, 3, hop, 4, hop, 5, hop. Układamy do drugiego ćwiczenia pas na podłodze. Stajemy nad pasem i 10 razy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trzecie ćwiczenie nad pasem deska i 10 razy na zmianę dotykamy łokcia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Szybciutko wstajemy i przeskoki z obrotem, czyli wejścia, obroty do rzutów. Zaczynamy. 1, 2, 3, 4, obojętnie w którą stronę. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mamy zrobiony cały obwód, czyli wszystkie 4 ćwiczenia po kolei, ale ja Wam tylko pokazałem, jak go zrobić. Zrobiliśmy go razem jeden raz. Wy zrobicie sobie teraz stop albo pauzę na filmiku i po 2 minutach przerwy wykonacie wszystkie ćwiczenia jeszcze raz. Potem znów po 2 minutach przerwy wykonacie ćwiczenia wszystkie jeszcze raz i dopiero po łącznie 3 takich obwodach z powrotem włączycie mój filmik. Ok? Dobra. Mam nadzieję, że już wykonaliście wszystkie obwody, że jesteście troszkę zmęczeni. Ja po jednym nawet się trochę zmęczyłem. Spróbujemy sobie teraz zrobić kilka prostych ćwiczeń rozciągających nasze mięśnie, które teraz bardzo mocno pracowały. I to będzie przedostatni element naszego treningu.
Tak, Lilka, możesz się ubrać. Mówiłem do córki. Zobaczcie, pierwsze ćwiczonko, nogi mam z przodu, teraz jedną nogę sobie zginam, przykładam ją w ten sposób bokiem do uda i staram się maszerować po nodze do przodu. Jak czuję, że się noga zgina, to zostaję w tym miejscu i liczę sobie do 10. Ja tylko pokażę, a Wy już będziecie sami sobie liczyć, ok? I jak już policzę do 10, to się prostuję. Zmieniam nogi, hop, hop. Możecie też sobie tutaj przerwy robić. Ciach. Skłon do drugiej nogi. Liczycie do 10. Puszczamy. Możecie rozciąganie zrobić nawet po filmiku całym. Teraz dwie nogi. Wykonujemy skłon do obydwu nóg. Liczymy do 10. Teraz nogi łączymy, robimy tak zwanego motylka. Opuszczamy kolana. Świetnie. I jeszcze trochę rozciągniemy ręce. Zawsze policzcie do 10. Siad klęczny, palce wyprostowane. Przyklejam się teraz do moich nóg i wychodzę do przodu rękoma. Wychodzę do przodu, liczę do 10. Potem idę w bok, mocno naciągam ręce, też liczę do 10. I przechodzę na drugą stronę i znów liczę do 10. Ok? Gdy to zrobicie, zakładamy z powrotem judogi, żeby się pożegnać. Zakładam mój obi, żeby obwiązać judogi. Zapamiętajcie dzisiejszą lekcję. Mam nadzieję, że się trochę zmęczyliście i dobrze bawiliście. Możecie ten trening sobie powtórzyć na przykład jutro, na przykład pojutrze i wykonywać go codziennie, szczególnie tą środkową część. Będziecie się na pewno dzięki temu lepiej czuli i na pewno będziecie bardziej odporni na strasznego wirusa. Dziękuję Wam bardzo za trening. Mam nadzieję, że jak najszybciej zobaczymy się na macie, ale potrenujcie ładnie i za jakiś czas pojawi się też drugi filmik z treningiem dla Was. Pamiętajcie, bądźmy odporni, uprawiajmy sport, jedzmy dużo warzyw, pijmy dużo wody, dużo śpijmy. Oprócz tego pomagajcie swoim rodzicom, bo też na pewno nie jest im łatwo. Bądźcie dzielni i do zobaczenia. Uwaga, postawa Mokuso. Zamykamy oczy. Głęboko oddychamy. A my otwieramy oczy. Rej. Dziękuję Olimpiady Specjalne i do zobaczenia.